Pierwszy mecz w roli trenera Tarnowskiej Unii. No, nie udało się zakończyć tego meczu zwycięstwem. Bramka w końcówce. E, chyba nie może być pan zadowolony z gry swojej, swojego zespołu.
<laughs> No oczywiście, przecież nie można w ten sposób, prowadząc jeden zero, końcówkę stracić yy, bramkę, tym bardziej, że powinniś prowadzić dwoma, trzema bramkami. Niewykorzystane sytuacje się mszczą, a mądrość zawodników na boisku powodowała chaos, powodowała to, że oddali inicjatywę, nie potrafili przytrzymać piłkę w środku pola i wynik zakończył się remisem.
No właśnie, jest to strata dwóch punktów dla Unii, która walczy o to pierwsze miejsce i o awans wyżej. Co pan widzi, co można poprawić w drużynie Unii, w, no, w gruncie rzeczy w krótkim okresie czasu?
<laughs> Ja panu powiem, najłatwiej powiedzieć wszystko. Łatwiej powiedzieć wszystko. Zawodnicy sami mówią, że, że nie mają siły. No to co w tej chwili, co można zrobić, prawda? Yy, motywować systematycznie, żeby trenowali, żeby podchodzili do treningu profesjonalnie i na meczu trzeba to wykorzystywać sytuację, które się ma. Wie pan, w tej chwili nic nie zrobimy, trzeba robić atmosferę, żeby chłopcy nie podłamali się i żeby walczyli.
No właśnie, liczy pan, jakby pan motywował zawodników, jak pan, będzie pan motywował zawodników? Czy stać ich jeszcze na wykrzesanie energii?
No sądzę, że tam, no wie pan, no troszkę przez, przez trening, przez y, zwiększenie troszkę obciążeń, bo ten tydzień mamy do pracy i wie pan, y, zobaczymy, co będzie.
No właśnie, bo ciężka sytuacja, trudne mecze przed zespołem Unii, prawda?
No bardzo trudne oczywiście, ale przed y, innymi przeciwnikami to samo, także tutaj do końca będzie prawdopodobnie walka i kto psychicznie odpuści, kto nie wytrzyma napięcia nerwowego z drużyn, które walczą o to premiowane miejsce, ten nie, go nie zdobędzie.
Strzelec jedynej bramki dla Unii, nie jedynej w meczu niestety, chociaż to zwycięstwo było blisko. Co zabrakło w ostatnich sekundach, że no, dwa punkty uciekły?
Co zabrakło? Przede wszystkim zabrakło sił i mądrości, tak jak, tak jak, tak jak sami sobie mówiliśmy, że po prostu mądrość. Nie, nie, nie wyszło to, co, co miało być, kurde. Brakło sił, ale też, ale też mądrości w głowie, przytrzymać piłkę, pograć, pograć jakoś dłużej. Ale to też, to też było wynikiem właśnie braku sił, także no i też
Z czego braku, brak sił? Dopiero początek rundy.
mi się wydaje, że to jest jakieś błędy w przygotowaniu. No jak to, staraliśmy się jak, jak mogliśmy, naprawdę na treningach wszystko, każdy dawał z siebie wszystko, także, także no, chyba tylko tego tutaj można upatrywać jakieś, jakieś, jakieś po prostu brak, brak tych sił.
A jaka jest atmosfera w drużynie w ogóle?
Yy, Atmosfera, staramy się zmobilizować, my chcemy tego awansu, wiemy jak, jaka jest to szansa przed nami. Kibice nam w tym nie pomagają rzeczywiście, ta, ta cała atmosfera też na pewno nam się udziela w głowach, ale, ale my, my, my chcemy tego awansu, mobilizujemy się sami. My mam nadzieję, że osiągniemy ten cel.
Czy jakiś konflikt w drużynie między zawodnikami a trenerem był powodem odejścia Andrzeja Cyraka? Czy możecie coś o tym powiedzieć?
Ja nie chcę tego komentować.
A nie macie jakiegoś kaca moralnego po tym podejściu Andrzeja Cyraka? Jednak to jest trener, który jest, no, dość dużo dla was zrobił, jednak ten poziom, który osiągnął przez ostatnie miesiące, to jest w dużej mierze jego zasługa.
Oczywiście nikt mu tego nie odbierze, dziękujemy mu na pewno za to, za to co zrobił, ale mi się wydaje, że, że, że po prostu nowa krew była potrzebna. Nie układały się za bardzo relacje pomiędzy nami. A mi się wydaje, że, że wymienić, nie wiem, pięciu, sześciu zawodników to nie jest rozwiązanie jeszcze przed tak ważną, przed tak ważną sprawą, jaką jest awans.
Mowa pewnie o meczu w Alwerni, tak?
Znaczy to już kumulowało się, w końcu wybuchło i, i stało się, co się stało.
A jak układa się na razie bardzo krótka współpraca z trenerem Brożyniakiem?
Na pewno, na pewno to jest coś, coś innego. Człowiek, człowiek z przeszłością, człowiek z jakimiś tam e, z przeszłością e, na, na większą skalę, pracował z drużynami pierwszoligowymi. No naprawdę, na pewno jest to, jest to ciekawa osoba, ale, no ale jeszcze potrzeba czasu, żeby, żeby coś więcej powiedzieć.
Jak będziecie się teraz motywować do tego, żeby walczyć dalej o ten awans, bo znowuż punkty uciekły?
Jak będziemy się motywować? Pff, cały czas rozmawiamy o tym. To nie jest tak, że teraz się będziemy motywować. My się motywujemy przed każdym meczem. Chcemy dawać siebie wszystko i, i po prostu wiemy, wiemy o co gramy i, i, i po prostu na pewno, na pewno to osiągniemy. Będziemy zrobić to wszystko, wszystko pod tym kątem.
Dzięki.
Dzięki bardzo.